Widzowie. Kubiks. Aha, tamty se zaraz wraca, wymyśla, no. Jeszcze czego? No dobrze, to się przywitamy bez niego. Siema widzowie, no siema Mordzini, jak tam?
Daj ja. Jak dalej?
A my już nagrywamy.
A. No weź sobie.
Co? Ale jak to cię wczytało? Co? Sorry za przegłos. Daj go to. Dlaczego? Dlaczego tak zrobiłeś?
Ale co?
No, że tak cię wczytało.
A ja nie wiem, jak to się robi.
Dobra. Czemu 400 godzin mi pokazuje?
Jakie 400?
No 411 godzin.
No właśnie, 11.
350 godzin.
No.
Kubiks, przywitaj się z widzami, bo widzowie już płaczą, że się z nim nie przywitałeś.
<laughs> Cześć,
Witaj się!
witajcie w tym składzie.
I co powiedziałeś?
Limonkowym.
No ale nie potrzebujesz... Wolicie limonki czy pomarańcze?
Trzy cytryny.
Czemu nie... Czy mogłem się nazwać cytrynek?
Mesy.
Ej, widzowie, myślicie mi nazwij moją nową nazwę. Chyba że mam jej nie zmieniać. Zmienimy nick dla Kubiksa. Na przykład może...
Polska cytryna.
Co?
Polska cytryna.
Polska cytryna. <laughs> Siema. Czemu masz takiego dużego, ale ma Kubiks, ale on ma giata, ty banan. Ja ci się na giata patrzę. Ej, patrzcie, Mad Dog. Mad Dog. Ej, Mad Dog. Ej, mam z tej firmy słuchawki.
Ej, dobra, to są Polacy rodacy. Halo? Kubiks?
No, cicho.
Bo przyjdzie cicho.
Essa, jeszcze dwie osoby leżą.
Leży? Leży, dobra. Na ślepo, z zamkniętymi oczami go zabiłem. Ja sobie w losowe miejsce strzelałem normalnie. Ja sobie w losowe miejsce normalnie strzelałem i go zabiłem.
O Boże, ale trzy osoby zabijam. 3 kilo mam w sekundach.
Co?
Jestem dobry teraz.
Maddo! Dobra. Aha, spamią we mnie. Fajnie. O, jakiego zabiłem? Na 7 HP. 7 HP, no. Dobra, drugi frag. Widzowie, mamy plan wbić mi platynę.
Mamy plan, prosimy dalej.
Pomocy. Dobra.
To się udało, chociaż mało osób w niego wierzyło.
Uważaj, typy kampą. Kampią, znaczy się. Co ja gadam, Boże święty. Ej, dobra, czemu ktoś ma nick Mad Dog?
No bo to dog.
Mad Dog to ja mam z tej firmy słuchawki. One są mega spoko. Dobra, kolaps! Aha! Ja sobie muszę bardziej... Co ty sobie fotel zrobić? O Jezus, tak do grania. Ej, Kubiks. Znasz kogoś, kto gra na mikrofalówce?
No.
Aha. Pamiętasz tego Twixa? To on gra na mikrofalówce.
No. Dobra.
A czemu ty, Kubiks, cały czas giniesz? Ale skąd?
Ale zginął, zginął.
A limonek deda, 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 deda. A limonek deda. Możecie śpiewać w komentarzu a limonek deda, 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 deda.
No zginął!
Macie dawać komentarzu, bo was zabiję.
Ej, napiszcie, czy powinno być Alimonek Deda, czy Alimonek zginął. Pamiętajcie, że mogę dać ten balonek.
Albo a limonek bije, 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 bije. Albo tak.
Nie! Alimonek zginął.
A Stasiu mamy. Dobra, mamy jakiegoś ps.
To ty!
Siema. Ej, jak ma Stasiu imię i nazwisko? Powiesz mi po odcinku. Czy teraz możesz zdradzić?
A skąd ja mam o tym wiedzieć?
No bo masz go na Messengerze.
Ja nie mam go na Messengerze.
To masz jego numer telefonu.
Nie mam. Nie mam go.
No. Kto normalny Messiego kupuje?
Chyba tylko jakiś dom.
Ale ej, Nexon jest botem, bo on se kupił tego. Tego, jaką Messi, no. A nie... Ej, ja typowi tak, no ten, na mordę ładnie wleciałem. Jak i widzowie, przepraszam za słownictwo, wybaczycie mi? Bo tak mu no ładnie tak na banie wleciałem. Ale tak serio ładnie. Dobra, kolaps? Aha! Ja pier... Dobra, ile to już się nagrywa, to ja sobie sprawdzę. Idealnie 7 minut. Dobra, gramy jedną rundę i kończymy nagrywanie. Ej, Kubik,
Mama.
chcesz kogoś pozdrowić?
Nie.
Jak to nie?
Nie mam kogo.
No to pozdrów na przykład samego siebie lub kogoś z Fortnite'a, kogoś...
Pozdrawiam Kubiksa, pozdrawiam Jacoba.
Dobra. Kubiks. Dobra.
Ale ja nawet mam takiego nikogo na tego
Jeśli Mad Dog zginie, to ja nie wiem co. Ej, już przegłos minął.
No, bez krótko.
Chyba on był chwilowy. Dobra, jest, spocone drzewo się odrodziło. Aha, to my na czempionach gramy.
No.
Ja tylko siebie specjalny mikrofon oddaliłem, żebyście słyszeli coś z rundy. Ale chociaż strzałów nie musicie słyszeć, ale najważniejsze, żebyście słyszeli mnie i Kubiksa. Prawda czy nie?
O, nie.
Co?
Och, jo.
Co ty masz z tym Ohio? Co ty masz z tym Ohio?
Ja to chyba mi coś zostawiłem.
A ja mam sztucera. A weź zobacz mój nowy film na kanale, proszę, tak ładnie.
Ja widziałem. Tylko no obejrzałem.
Jak?
A ty dwa. No.
Ej, a oceń moje edity.
Edytuję szybko czy wolno? Ale ładnie mu wleciałem, no! Ja, widzowie, się szybko denerwuję przy Fortnite, a więc sorry. Ej, Kubix, mam pytanie. A on mnie ogląda! On mnie ogląda!
To wcale nie tak, że Limonek powiedział, że on oglądał.
<laughs> Co? On nie ogląda! On nie ogląda! Wsłuchajcie się, no!
Nie oglądajcie nas Limonka.
Co?
Limonki.
Powiedzieli, żeby mnie nie oglądali?
Limonki!
Ej, dobra. Mam pytanie. Czy szybko się denerwujesz przy Fortnite? Aha, ty na Tiltedach jesteś.
To nasze ścianki są. Nie! No i teraz to!
<laughs> Łomp, łomp.
Zielonaka.
O. Ko.
Co ty zrobiłeś, no?
Nic.
No chłopie!
On się szybko przy Fortnite denerwuje, więc się nie przejmujcie. Fortnite.
A no, chłopie, nie zostawiaj tak niezdecydowanego, no zrozum to. No.
No.
No i teraz pyk, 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 pyk. I mamy większą przewagę niż przeciwnika.
I tak pyk.
Widzisz teraz jaka przewaga?
I tak pyk, kurde.
Widzisz, jaka przewaga? Chłopie, teraz my jesteśmy silniejsi niż oni.
Jesteśmy w Stanach Zjednoczonych. No kurde.
No nie!
Ale to nie ja, to ten spocone drzewo.
Wiem.
Na filmie ci to nawet udowodnię.
No ale ja wiem, że to... To było nagrane nawet.
No właśnie, a więc ten film to był nasz adwokat. Muszę ciszej mówić, bo... Aha, typ jest w boksie, typo, ziomek. Ziomek jest w boksie. Ale bojąk. Bojączek. Pajączek. I macie tutaj kilka editów. Dla widza kilka editów.
Ale wrzuć to na YouTube'a.
Ale no właśnie, ja dla widza, ale... Ej, a jak oceniasz moje edity? Od 1 do 10 oceń moje edity.
Ja całego nie obejrzałem, no bo ja muszę grać, no to nie powiem ci powiedzieć.
Dobra, to tam obejrzysz. Ej, a jak oceniasz kawałek moich editów? A restarty się kończą, to trzeba widzowie teraz uważać.
Serio, ty nie edytowałeś, tylko po prostu budowałeś, jak ja
No, trochę edytowałem. Psipał. A jak myślisz, wyjdę z złota 2, czy jeszcze nie?
A ile masz procent?
Nie wiem, chyba 16 wejścia, jakoś tak.
No musiało być drugie miejsce co najmniej. I co milion fragów. O, 15 mamy. A ty masz?
3.
3. Ja też mam 3.
No i fajnie. No i kwity jesteśmy.
O essa.
No i kwity jesteśmy.
Essa.
Sorry, że tak cicho mówię.
Spoko.
Ale ja mam fajne, dobre FPS, mam ze 160 FPS-ów teraz.
Ja mam głosy. No ja ci mogę uratować. Tylko dobrze rzucić.
Czemu ty nie pozwalasz mi się patrzeć na twoją pupkę na balonka?
Trzeba sytuację ulepszyć.
Kod SzamanFN.
Oczywiście. Albo czajko. Też grywalne.
Jak ty używasz kodu SzamanFN?
Co?
Jak ty używasz kodu SzamanFN?
Właśnie nie.
Ale ja polecam używać kodu SzamanFN, bo on mi zwiększa...
Ja nie wiem, kiedy wpisać. Muszę wbijać Unreala, a nie wpisać właściwie jakieś składniki, które praktycznie nic nie dają. Jedynie kupuję coś się.
O nie, trzeba być cicho.
Kogo baka?
Cicho, cicho.
Na pompę, no
Dobra, widzowie ci będę raczej słyszę. O, no Mad Dog.
a dobra, chcę.
Mad Dog to wściekły pies.
Ale ktoś mi się włamał do domu chyba, bo ja tak szybko edytuję. Chyba że myszkę. Chyba że ja mam Prime'a. Ale tak płynnie edytuję. Tak płynnie edytuję. I z gracją. Płynnie edytuję. Ej, ja muszę już... Dobra. Ej, muszę zrobić chyba przerwę w nagrywaniu. Chwilę. Bo mama musi coś załatwić. Wstrzymam. Dobra, widzowie, sorry, mama musiała coś ogarnąć. Dostałem 15%, a Kubik nie wiem jakim cudem minus 2.
Nie wiem, jakim cudem. Trzecie miejsce. 20 kili w okolicach.
Dobra, to widzowie, to my już się na dzisiaj żegnamy. Oczywiście za przerwę to bardzo mocno was przepraszam. Ja lecę wstawiać ten film. A my się żegnamy, pa.
O.